Czy mogę?
Możesz, możesz.
Te ręki na razie nie otwieraj te ręki, bo wyjada.
Okej.
Chodź, młody. Ty wiesz, że ja ci bułki wyjadłam? Nie gniewasz się?
Spoko, spoko.
Masz śmierć ducha. Wielki. Masz śmierć ducha.
<laughs> Bo ci przesłałem słuchać, bo nie przypadek robię transmisję, ale cię będzie wesoło, bo z psem rozmawiasz.
No to weź.
To tak się czasami rozmawia z psem, żeby zechciał łaskawie zjeść. Jak się mu daje przysmaki, pamiętajcie. Ale to jest bardzo fajna rozmowa, musicie przyznać, że było wesoło. Nie można powiedzieć, że nie. I. To Agata jeszcze ładuje? Okej. No i zaczynamy. Mamy 15 minut czasu pokoju i 0 PT, i 0 PT, i włączony market, więc rozgrywka powinna być ciutkę prostsza. Okej, to teraz w tym kierunku. Szybko po drewno musi panowie. I w sumie od razu po złoto bym poszedł w tym wypadku, bo mogę złotem handlować, chociaż dawajcie mi jeszcze drewno przez moment, żeby było szybciej, a potem pójdziemy po żarcie. Okej, szybko rynek. Ale to ruch, ruch, ruchy. Natychmiast. No i lecimy z tym tematem. To teraz weźmiemy sobie... Idź tutaj pomóc przy budowie rynku. Okej. To zrobimy za chwilę. Idziemy cały węglem w żywność od razu. Okej. Na to nie mam kuźni, to wybudujcie mi jeszcze tutaj kuźnię, jak to może nie buduje. Wymienimy sobie żelazo na razie na kamień, żeby mieć zapas i to powinno wystarczyć. Bo drewno będziemy zbierać w międzyczasie w jakimś tam stopniu, więc na spokojnie. Zbierajcie mi na razie jeszcze drewno. Zróbmy od razu to, zróbcie mi tutaj to i postawcie jeszcze od razu koszary. Pozostali, którzy tutaj zostali, koszary szybko. Chociaż jedne, potem do żarcia. Tutaj od razu do pracy. Drewna chwilowo nie mam, ale to jest akurat do przeżycia. No i tak po prostu to powinno zacząć funkcjonować.
Okej, na drugi ratusz będziemy potrzebowali 2100 drewna i 2100 kamienia. Jest to akurat do przeżycia, więc damy radę. Na spokojnie. I jakoś to pójdzie. Tylko muszę tylko podejść na spokojnie, tak powiedziałem. Okej. Od razu, a, nie ustawiłem produkcji. Niech mi się szybko wyprodukują nowe jednostki. I wyślę mi, żeby trochę pobadali mi teren. Bo podobno znaleźć pozostałe kopalnie złota jak najszybciej. Okej. Tutaj raz. Tutaj dwa. Tutaj trzy. Na razie się rozejdą, bo nie widzę, gdzie oni do tej pory poleźli. Okej. To teraz powymieniajmy. Po 200 na razie. Nie tak? Tak. Nie, jak będzie 500, to od razu wymieniamy. Tak, nie. Poczekajmy moment jeszcze. Jest druga kopalnia złota. Proszę bardzo, idźcie kopalnia złota. Nie pytam, czy jest mało minerałów, czy nie, więc nie wiem, czy jest czwarta kopalnia złota, czy nie. Ale to i tak na razie powinno w zupełności wystarczyć, tylko poszukajmy dalej. <clears throat> Potrzebuję 2,5 tysiąca złota, drugiego szary. Ale w międzyczasie mogę przygotować. Okej, na drugi ratusz już podwalin, nazwijmy to. Tylko nie zbierają mi szybciej żywność, bo inaczej będzie problem. To możemy zrobić od razu, żeby wolniej pole się regenerowało, żebyśmy tak nie tracili złota bez sensu. Okej. Wy się tutaj jeszcze przejdźcie, jak najszybciej, żeby zrobić jak największą wizję. Okej, priorytetem jest budowanie drugi koszar, ale nie jest to w tym momencie niezbędne. Nie pytam, czy jest przejmowanie. Zapomniałem po prostu. Dlatego się obstawmy w razie czego, ale... No. Coś na zasadzie lepiej mieć, a nie potrzebować, niż potrzebować, a nie mieć. Dopóki się nie przekonam, czy jest przejmowanie, czy nie. Okej. Żywność mi to szybko zbierają, to powinniśmy być w stanie stosunkowo szybko postawić ratusz. Drugi, okej. Jeszcze trochę nie dobiją tej żywności. Najpierw to. Proszę bardzo, drugie koszary w trybie pilnym. Nie będziemy mieli więcej jednostek. Nie ma diplo, więc tylko przewaga liczebna mnie ratuje. Okej, już mamy dość drewna, teraz potrzebujemy złoto. Jeszcze na moment wymienić i będzie gitara. Proszę bardzo. I stawiam od razu drugi diplo. <laughs> Dwu diplo mówię. Drugi ratusz.
Okej, nie jakoś to idzie. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na ten moment na razie pracujemy na takiej zasadzie, że zbieramy wszystko, co potrzebujemy do produkcji jednostek i złota. Jednostek i potrzebujemy złota i żywności, żeby produkować jednostki. Poczekajcie, opóźnień u mnie nie ma. Jeśli chodzi o streama, ale mam wrażenie, że chyba mój internet dzisiaj nie wyrobi. Czasami tak bywa z nim. Od razu powymieniamy tam, gdzie potrzebujemy, bo potrzebujemy budować teraz akademię. I to w trybie pilnym. Od tego zaczniemy rozmowę. Okej. To jest po to, że gdyby chciał mnie zaatakować. Mogę tutaj wysłać jak najszybciej. Szybko żarcie na drewno. I budujemy akademię pana Kleksa, nazwijmy to. Proszę bardzo. Ja to nazywam priorytetami w tym momencie. A, fajnie, że produkujemy chłopów. To jeszcze do przyjścia, ale muszę to wypilnować. Tylko ruchy, ruchy, ruchy. Zróbmy sobie ten upgrade. I wyślijmy, może być 15 chłopa do drewna. Proszę bardzo. I tutaj środek lasu. Dacie radę to obstawić? Dacie radę. Okej, i nasze źródła zaopatrzenia są zabezpieczone jako tako. Potrzebujemy z jednej kopalni żelaza. Ten moment tylko brakuje nam, tak jak widzicie, drewna. Proszę bardzo, możemy jeszcze wymienić na drewno. I żelazo muszę sobie zabezpieczyć. O, raz, dwa, trzy, cztery. Okej, to powinno wystarczyć w zupełności. No i będziemy potrzebowali siekierkę. Tylko za moment. Okej, no to potrzebuję... Damy radę chyba z tego co widzę, tylko na spokojnie muszę tylko podejść. Drewno mi sami zbiorą, kamień też. Kamień, nie, kamień nie zbieram, to kamień sobie zakupię za żywność na przykład. Najpierw inwestujemy w to. Nie, najpierw zainwestujemy w to, ale potrzebuję 5,5 tysiąca żywności. Ale to za moment.
Tylko ruchy, ruchy, ruchy. Zbierajcie mi to żywność szybciej. Drewno też może być wymienione od razu. To akurat nie stanowi problemu. Tylko muszę się pośpieszyć. Okej, mamy, tylko... O, właśnie, żeby była lekka nadwyżka chociaż. I będzie gitara. To wymaga 800 żywności, ale to jest kwestia czasu, żeby zgromadzić, więc... Jak zbiorą mi drewno, od razu wymieniamy to. Proszę bardzo. I przyspieszymy maksymalnie produkcję żywności na ile się da. To będziemy ją wymieniali na potrzebne zasoby. 3600 drewna, 3600 drewna. Jest to do przeżycia, ale czasochłonne będzie. Teraz możemy zwiększyć możliwości bojowe naszej armii. Może się udać to, co teraz kombinuję. Nie wiem, czy to działa, ale zobaczymy. Uważam, że mamy nadwyżki produkcji złota. Gdzieś nie wysłałem chłopów i to właśnie widzę. O, już naprawiam ten błąd. Za późno, ale lepiej późno niż wcale. To też jest dobre podejście. To wymaga 100 kamienia. To mogę wymienić sobie szybko na kamień. I. Wy możecie mi wybudować jeszcze to. Proszę bardzo. Też lepiej późno niż wcale. To kosztuje 600 zł, więc... No i to budują, czy nie? Okej, budują. Z opóźnieniem, ale budują. I zróbmy to. Dziwne. Wiecie co? Co się zadziało, bo straciłem kontrolę nad armią. Nie mogę nawet zapauzować. Co się zadziało? Wiecie co, bo może problemem być to, że włączyłem stream. I w momencie, w którym włączyłem stream, możliwe, że mój internet przestał wyrabiać, bo jest dzisiaj deszczowo. Okej. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że mój internet może nie wyrabiać ze względu na pogodę. No tak, takie uroki, wiecie, o co mi chodzi. Potrzebuję 12,5 tysiąca złota. Jak się uda, to wątpię, ale jak się uda, to będzie gitara.
No bo tak stańcie sobie na standzie. Okej, to się może udać. Okej, tego nie chcę wymieniać, bo potrzebuję teraz żywności to w gwałtownej ilości, nazwijmy to. Chyba wolę postawić na przewagę liczebną, jak zdążę. Już mi niewiele brakuje. Na to mi teraz kamienia brakuje. No to kamień sobie pozyskamy stąd, proszę bardzo. I to powinno... 10k możemy od razu przeznaczyć, proszę bardzo. I szybko budujcie mi tutaj trzecie koszary. Jak to uda mi się zrobić, to już wygraliśmy grę. A wy postarajcie się tutaj dobudować to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok, produkujcie mi teraz to. I potrzebujemy więcej złota i żywności przede wszystkim. Ok, żywności nam przybywa. To jeszcze możemy zrobić, to będzie nam się wolniej, że tak powiem, kasowało. Jak to wystarczy, dodajmy jeszcze do siły bojowej jednak. Dobra, niech się gromadzą tutaj w środku. To będziemy w stanie przeprowadzić za chwilę dość potężną ofensywę. No to potrzebuję i złota, i żywności, ale jednego, drugiego i trzeciego już przybywa, więc jest gitara. Drewno od razu wymieniamy na kamień, żeby był zapas. No potrzebuję dobudować sobie parę domów. O kurde, teraz będzie, damy młyn pod jedynkę, bo go nie zaznaczę teraz, jak tutaj zrobić tak gęsto. Okej, to zaczyna działać, że tak powiem. Prawda, jeszcze nie mam upgrade'ów, ale będę miał przewagę liczebną. Nie do końca tak to planowałem, ale działa. To najważniejsze. W stanie nie są niezbędne z tego co widzę. Teraz brakuje mi złota głównie, ale złoto to jest chwila czasu. Wymieńmy sobie chwilowo cały węgiel na złoto, które mamy. To jest niewiele, ale zawsze coś. I brakuje mi teraz praktycznie żywności tylko. Tylko muszę zgromadzić odpowiednią ilość żywności. Nie spróbuję szczęścia, Agata, nie spróbuję. Mamy to. Mamy to, okej.
Niech tam idą. Nie, stop. Zrozumiałem, że mam standa. Okej. Dopiero zaatakuję, jak będę miał maksymalną produkcję. Stop. Tu. I na standzie. Brakuje mi to. Dobra, ryzykujemy atak. Myślę, że jak zaatakujemy taką... Teraz jak mamy pełną obronę, to myślę, że jak zaatakujemy taką armią, to mamy szansę to wygrać. 22 tysiące, okej. Nie zaatakowała wszystkimi siłami, niepotrzebnie rozproszyła. A nie, wygrała to niestety. Ale dlaczego ona wygrała? Hej, moment. Ja wiem, że puściłem standa, ale mieliśmy przecież podobne... Teraz nie wiem, dlaczego przegrałem. No ja wiem, że nie miałem pełnej jeszcze puli... No, mówi się trudno. Okej, już rozumiem. Zapomniałem, że jak tworzy się formację 400... Nie ma przejmowania? O kurde. Dobra, wygrała, uczciwie. Zapomniałem, że jak tworzy się formację 400, to oni dostają plus 3 do obrony. Ona postawia na kawalerię. Miałem dobry pomysł, ale zrobiłem błąd, że nie... O, cholera. <laughs> A taka pierdółka, popatrzcie, że potrafi zmylić. Dobra, nieważne. W takim razie, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę, bo teraz się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale.